Czy dres wypada, czy nie wypada do teatru?
Ja może trochę jestem mniej tutaj taka tradycyjna, aczkolwiek mnie uczono, że się należy ładnie ubrać do teatru. Natomiast obecnie myślę, że najważniejsze, żeby przyjść, obejrzeć sztukę i skupić się na sztuce. Oczywiście ubiór jest zawsze jakąś formą okazania szacunku.
A czy to jest takie specjalne, odświętne ubranie do teatru, czy bardziej takie codzienne, ale z lekkim twistem wieczorowym?
Nie, zdecydowanie do teatru się przebrałam, bo uważam, że jak się idzie do teatru, to trzeba o to zadbać, żeby wyglądać lepiej niż na co dzień. No nie przyszłabym w dżinsach, to zupełnie nie w moim stylu. Myślę, że to miejsce wymaga jednak specjalnej oprawy.
Co pani dzisiaj ma na sobie? To jest taki upgrade codziennej stylizacji, prawda?
Tak, raczej tak, bo ja na co dzień raczej tak też bardziej na elegancko, więc myślę, że gdybym miała odrobinę więcej czasu, wyglądałabym dzisiaj zdecydowanie bardziej odświętnie wieczorowo.
Chciałabym zadać pytanie z perspektywy osoby, która jest jednak po tej drugiej stronie teatru. Jak to jest z tym dress code'em na spektaklach w teatrze?
Myślę, że dress code cały czas obowiązuje, tylko się bardzo zmienił. Teraz z fraków możemy przejść, że nie wiem, obowiązujące w dress codzie są dresy czy trampki. Fajnie, no bo to jest taka publiczna platforma też jakiegoś takiego spotkania w takiej quasi oficjalnej wersji, więc myślę, że większość widzów chodzących do teatru dalej myśli, co na siebie włożyć, niekoniecznie myśląc o koszulach i garniturach i sukniach wieczorowych.